I siema. Słuchajcie, mówię, tak sobie pomyślałem, wrzucę coś, nagram. Zimno jest. Mróz tam minus piętnaście, siedemnaście w nocy. Ale na razie powiem wam szczerze, że jest dobrze, nic nie zamarzło. Yy, głodne są, słuchajcie, bo, bo wyskakują. A ze środka to zaraz im coś tam posypiemy do jedzenia. Jakieś tam, słuchajcie, pary się potworzyły jeszcze przed tymi mrozami. Oczywiście takie, jakbym nie chciał, widynka z Budapesztem, yy, widyn z Budapesztem też. Ten, ten, który miał być samiec, miał być samcem, nie wiem, czy nie jest samicą, bo, bo, bo mówię, idzie pod Budapeszta. Aczkolwiek zobaczymy, jak to będzie dalej w dalszej perspektywie, jak po mrozach. No, nawet jeden kasztan na dach wyskoczył. To więc tak to wygląda. Dobra, słuchajcie, zaraz im coś posypię. Popatrzymy chwilę, jak tam jedzą. A i co, coś nowego. Słuchajcie, nową kamerę zainstalowałem dodatkową. Też taką samą, jaką mam w środku, żeby po prostu było widać, co tam się dzieje na wolierze. Luxtorna. Siedzą, coś tam bruchają. Dobra, cienicie. A no i słuchajcie, o tutaj ten, ten widyn pogruchiwał, słuchajcie, tak. E, myślałem, że to jest samiec, w końcu idzie pod Budapeszta, więc kurde, nie wiem, co to jest, czy to jest, czy na razie to dwa samce się tak biorą, czy, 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 czy to jest samica. Powiem wam szczerze, naprawdę nie wiem. E, ta druga widynka, co, co kupiłem na wystawie e, w Pruszkowie, to tak samo jest z Budapesztem w parze. E, Budapeszt, no mówię, ten wiśniowy, znowu wszystkie te Budapeszty praktycznie młode samce się poparzyły. E, jeden tylko na razie się chyba nie wziął. To tak, ten jeden jest z czaposzką, jeden jest z, z widynką, no i drugi też jest albo z widynem, albo z widynką, nie wiem. To więc tak to wygląda. A no i powiem wam tak, kupiłem gryt jakiś nowy, bo już dawno nie dostawały, bo już mi się skończył. W sumie to wcześniej im cegłę dawałem. E, a, a mówię, teraz kupiłem gryt taki smakowit, to chyba się nazywa, później wam jeszcze dogram, pokażę. To powiem wam szczerze, że też myślałem przez chwileczkę, że coś mi przychorowały, że jakieś tam adeno się wpierdzieliło, bo tam w dwóch miejscach było pożygane. Ale powiem wam, po prostu one nic długo żadnego grytu nie dostawały i chyba się na, najadły aż za bardzo i, i przez to Przez to coś tam im e, po prostu zwróciło, zwróciły no, chyba dwie sztuki. Kasztanka i, i, i ten, i Budapesztka. Ale mówię, ale teraz ja już jakie daję, to jest wszystko ok. No i po, po, po tym jak tam pożygały, no to po prostu krople żołądkowe im podałem. E, więc tak to jest. O, tutaj jest ta wideneczka. Też myślałem, że to samiec, kurde, ale, ale na szczęście samica. Tylko tyle, że nie wiem, czy to ten mój niby samiec to nie jest samicą teraz. Więc powiem wam, że już myślałem, że będzie do paro. Ten to już mówię, tą z Pruszkowa na jajka zaczął ganiać pomimo tych mrozów. Ten drugi, mówię, nie wiadomo, czy to też nie samica. I już myślałem, że będzie wszystko do para, a jednak, <laughs> jednak nie jest. Bo tylko tam ciemne miałem rezerwowe samice. No i ten Budapeszt właśnie, co się z widynką sparzył, to, to, to też był taki jakby luźny. To więc tak to... Dobra, czekajcie chwilę, zaraz sypnę im jeszcze do karmników. No i słuchajcie, no co, jedzą dużo, bo zimno. To tak naprawdę trzy takie e, kilowe wiaderka im sypię w ciągu dnia. Takiej mieszanki, takiej e, drobne, drobne nasiona, e, jęcz, jęczmień, pszenica i kukurydza. Coś takiego im daję. Kukurydzy troszkę mniej tam zmniejszyłem wcześniej, bo powiem wam, że zostawiały sporo tej kukurydzy, nie wiem czy za gruba czy coś. A teraz jak jest trochę mniejsza dawka tej kukurydzy, to wyjadają fajnie wszystko. No i tak jak widzicie, tam chyba ze trzy pary jajka miało, ale tam powiem wam, że teraz to tam leży jakaś skorupka, tam samica po prostu stara zgniotła to jajko, nie wiem czy, czy coś. U drugiej pary też tam te jajka powywalały, trzecia para tylko tam siedzi, ma takie w miarę świeże jajka, czy, czy nie, jeszcze dwie pary, dwie pary mają, powiem. I chyba kasztany, ale to tam po prostu mówię, otworzyłem cele, myślałem, że to wcześniej przed tymi mrozami, że to cieplej będzie, ale to pogoda się zrobiła taka, jaka się zrobiła, więc tam jak coś tam wyjdzie, to wyjdzie, jak nie, to nie. Jeszcze jest czas. Jeszcze zdąży się coś tam uchować. Poparzyć też trzeba by było już niedługo, ale to też niby jeszcze za dwa trzy dni tego mrozu ma być. Jak, jak mróz się skończy, to wtedy będę coś tam próbował parzyć. No, mam nadzieję, że to... No nie wiem, powiem wam, że naprawdę nie wiem, kurczę, to, czy to nie jest samica. No ale dobra, co będzie? Co będzie, to będzie. On mówię, ten jest z czaposzką, Budapeszcik. Więc to tak.
Dobra. Takie krótkie pięć minut, słuchajcie. Gołębie są, żyją, nie zamarzły. Podgrzewacz daje radę. Więc trzymajcie się do, do następnego razu. A i jeszcze wam wrzucę za chwileczkę na koniec ten grycik. Oczywiście to nie żadna reklama. Eee, tylko po prostu tak, tak informacyjnie, co, co tam nowego. Dobra, siema. A no i słuchajcie, grycik taki. No to powiem wam tak jak widać. No i to, to coś takiego. Dobra, siema, do następnego razu. Trzymajcie się.